Taszbur jest godzina 5 rano w nocy Strzelałem do dzika Były trzy sztuki Ta ostatnia była sztuka najmniejsza Myślę, że to są takie dziki W granicach 40 kilo przelatkowe Z tyłu tutaj za mną widać Wysiadkę, z której strzelałem Odległość około 100 metrów Jest ściernisko Na tym ściernisku właśnie Zdecydowałem się, że nie było Księżyca takiego za dużego Znalazłem tutaj kawałek kości. O, tutaj jest kawałek kości. Według mnie dzik dostał pobiegu. Strzelałem komorowo, dzik zwalił się w ogniu. Ja patrzyłem jeszcze za tymi dwoma, które pędziły do kukurydzy, tam się jeszcze na chwileczkę zatrzymały, ale już nie zdecydowałem się na drugi strzał. Po chwili zobaczyłem, że dzik zaczął się przesuwać, no i chwileczkę dałem mu spokoju, chciałem mu zajść drogę, żeby nie strzelać w kierunku zabudowań. Zaraz wam pokażę w kamerze. Tutaj widzi kszed. Widać takie zarycia głębokie w ziemi. Też jest farba. Tutaj też myślałem, że się go uda spokojnie dostrzelić. Nawet przez moment dzik zaczął się przesuwać w moją stronę. Tutaj więcej farby. Tutaj też jest farba. Tutaj dzik przechodził przez drogę. Przeszedł koło tej przyczepy, i tam przed tym polem, przeszedł koło tego domu. Tutaj już nie mogłem strzelać, za blisko zabudowań. Tutaj wyszedł dzik na te pole, i samym skrajem przy zabudowaniu. Jak są te słupki, tam się przesunął. I w las w te czeremchy Psy już czekają w samochodzie Kawałeczek przeszedłem za dzikiem ale wszedł w czeremchy I postanowiłem odczekać do rana Podjadę sobie samochodem za ogrodzenie Zabieram abre i lecimy O é, Dobra, tutaj nikt szep, jest farba. go! Dobry pies Udało się odnaleźć i dostrzelić. Ruszyliśmy dzika, a zaczęła go oszczekiwać. Podszedłem do dzika dość blisko. Dzik zaczął chodzić. Wszedł w trawy, obrócił się, zaszarżował i udało się go dostrzelić. Dzik został odnaleziony. Udekorowałem go ostatnim kęsem i pieczęciom dla psa za pracę. Złom, dla mnie też. Najważniejsze, że udało się dzika podnieść. Dzik przeszedł no, dobre 500 metrów tak jak przypuszczałem postrzał w bieg jeszcze delikatnie na koniec zaszarżował coś tam nagrało się na kamerze Także teraz szybkie zdjęcia, patroszenie no i pędzę do pracy taszbór.